Siemaneczko wszystkim, dzisiaj wpada nowa seria związana z FIFA Mobile 2021. Jeśli Wam się to spodoba, to proszę Was o łapkę w górę, bo bardzo mnie ciekawi, jak przyjmie się taki odcinek. Więc jesteśmy już w panelu. Na początku pokażę Wam, jak wygląda moja drużyna. Tutaj mamy Mbappe, który był do zdobycia tam w ciągu tygodnia. Trzeba było codziennie sobie klikać na zadanka. Mam Odegaarda z trenowania i Pacheco też również z któregoś tam paczki treningowej. Ogólnie mój skład wygląda tak średnio, na razie 78 overalla, ale nie jest źle. Oczywiście mamy toty, zostało już 9 dni do końca totów. Ja oczywiście lecę w napastników. Mam tutaj starterki trochę porobione. Oczywiście ominąłem Joselu, ominąłem Andrea Silvę. Interesuje mnie Haaland. Haaland albo Immobile. Nie wiem, czy uda mi się do nich dobyć, ale to jeszcze zobaczymy. Szanse są. Ciekawy byłby jeszcze Benzema, bo nie liczę w ogóle na Messiego czy Neymara. W tym odcinku popróbujemy trochę, pogramy sobie trochę w Division Rivals. Tutaj zostało nam 9 godzin, aby osiągnąć jakiś wyższy pułap, bo na razie patrząc na tablicę jesteśmy na 743 miejscu. Interesuje nas minimum miejsce 500, tutaj wtedy mamy dwie karty Base Gold i jedna karta Seasonal Gold. Czyli to by nas już troszkę interesowało. Więc lecimy do pierwszego meczu, a tak jak mówię, wydawajcie znać, jak ta seria Wam przypada do gustu. Bo zobaczymy, czy będziemy kontynuować obie serie, czy pozostaniemy tylko na przykład przy Fifie klasycznej. Dobra, mamy przeciwnika, tutaj 78, no niezły, niezły na podobnym poziomie, więc zobaczymy, jak to pójdzie. 78 na 78. O, on ma lepsze zgranie, bo na 13, ja mam na dwójce. No dobra, my zaczynamy, więc lecimy. Dajemy podanko. Pierwsze rozegranie piłki jest dość istotne. Ważne, żeby to strzelić. Lecimy na... Aj, no nie ma, no trudno. <clears throat> Dobra. Oj, lecimy z wypuszczeniem piłki Mbappé. Mbappé oddaje do Reiny i Reina uderza. Pierwszy gol. Mamy 1-1. Wypuszczamy Mbappé. Oddanie i niestety 2-1 dla przeciwnika. Lecimy. My się nie poddajemy. Aj, dobra. No niestety, nie jestem jeszcze jakimś profesjonalistą w tom, bo nie ukrywam, troszeczkę tylko pograłem. Jeszcze do profesjonalizmu mi trochę potrzeba. I lecimy. A mamy gola, mamy 4-3. Reina przy piłce. Podanie do Fernando. Odegranie i Luka Keko.
Strzela, dobra. Mamy Reinę. Mamy Reinę. Zwód, Reina i gol. 6-5. Typek naprawdę nas goni mocno. Musimy to nadgonić. Fernando. Podanie i odegranie. Niestety chyba Mbappe przy piłce. No niestety 5-8. Już raczej nie mamy szans na zwycięstwo. Jeszcze obroniona Zapata strzelał przeciwnika. Mamy rzut rożny. Wykonujemy i <clears throat> lipa. Strzał i nie ma gola. No niestety, pierwszy mecz dzisiaj przegrany. No ale jak to się zdarza, czasem tak wypada. Dobra, przechodzimy do drugiego meczu. Musimy coś zdobyć, bo zależy nam, żeby trafić do tej pierwszej 500, szczególnie, że 9 godzin do końca zostało. Więc mamy jeszcze czas. Zaczynamy przeciwnika U80, Mbappe, Odegaard, Netiach. Teraz stawiam naprawdę mocnego przeciwnika. Nie mam pewności, czy z nim wygramy. Nie wygraliśmy z tamtym. Z tym wydaje mi się, że może być jeszcze większy problem. Zaraz zobaczymy, jak rozpoczniemy mecz tak naprawdę. Ja się nie pitolę i od razu lecę do przodu. No i takie skutki. Dobra, mamy atak. Będzie podanko i nie ma. Jeśli gracie w tą grę, to możecie mi powiedzieć, jak zrobić wrzutkę, bo nie do końca mi wychodzą jeszcze wrzutki. Jakoś tak, kurczę, niby wrzucam, ale leci mi dołem. Czasem tylko na farcie coś mi wyjdzie. Aj, za mocne chyba. A nie, nawet niezłe, ale niestety 1-0 przegrywamy już. Fernando, Fernando, ajajaj i zabrana piłka. Mbappe, dajemy długą. Czy przejdzie? Przeszło do Reiny, strzał. No niestety nie ma gola, proszę Państwa. Albo blisko. Luka Becchio i mamy. Mamy 2-1. Przeciwnik na razie, no nie, że nie, przeciwnik nie, że rozgrywa to. Mamy piłkę, no nie mamy, no niestety. Chyba drugi mecz będziemy mieli przegrany. Kurczę, na razie obrona dobrze tutaj nas pilnuje. Rozegranie, no i przeciwnika. Naprawdę chyba jestem jeszcze dość słaby w tą grę, ale chciałem zobaczyć, chcę zobaczyć waszą reakcję i jaka jest wasza opinia na to. Bo mówię, no możemy kontynuować serię z FIFA, możemy kontynuować serię z FIFA Mobile. Wszystko zależy od tego, jak się to przyjmie, więc klasycznie zapraszam Was do łapkowania w górę bądź w dół. Pytanie, co Wam bardziej pasuje i piszcie w komentarzach, czy chcecie to, czy to. No niestety kolejny mecz przegrany, na razie nie idzie za dobrze. Na razie nie idzie za dobrze. Rozegramy jeszcze trzeci mecz. Trzeci mecz.
I zobaczymy, co z tego będzie. <clears throat> Dobra, mamy tutaj Odegaarda, Rafaela, Bendetto, jejciu. Tutaj mają tych zawodników z Ligi Mistrzów chyba, jak dobrze kojarzę. 82 overalla. No i tutaj robi się już nam ciężko. No ale my się nie poddajemy. Odegranie do tyłu. James. Zwodzik, ale niestety James straci piłkę. Luka Becchio. Kurczę, a spalony. Fernando. Tutaj Omika, spróbuję wrzucić. O, poszła wrzutka. Ale gol, proszę Państwa, czy wy to widzieliście? Widzieliście tą brameczkę? Piękna. Lecimy, Fernando. Fernando przy piłce. I wpadliśmy. Wpadliśmy na przeciwnika, no niestety. Spróbujemy tam dodać, mamy Mbappé. Mbappé, spróbujemy coś wrzucić. O, udało, kurwa, druga wrzutka mi się udała w trakcie meczu. Dobra, 1-1, na razie remisujemy. Jest źle, bo nie mamy za dobrych zawodników, a... Kurwa, przegrywamy już 2-0. Grain change, mamy dużą szansę na strzał i kurczę, super. Jak człowiek ma pecha, to ma pecha. No niestety, tak to wygląda. Ale dobra, Mbappé, Mbappé, podanie, Reina, Reina, strzał. Mamy 2-2, jest remis, jest dobrze, musimy nadgonić. Musimy nadgonić, bo przeciwnik może nam strzelić. Mamy 20 sekund jeszcze. Jest szansa. Mbappé strzela 3-3. Jest 3-3, jest dobrze. Mbappé, z kontrataku lecimy. Przedłużenie piłki do Reiny. Reina, gol! Proszę Państwa, 4-4. Się wyrównuje, się wyrównuje, się wyrównuje. Znowu Mbappé, znowu kontra. Podanko i mamy, nie mamy, dobijamy, dobijamy, dobijamy. No w tyłeczek. Nie wiem, czy był gol, czy nie. Mamy, wygraliśmy. Wygraliśmy mecz, mamy 5-4. W końcu udało nam się wygrać za trzecim razem, ale naprawdę, naprawdę ciężko. Dobra, przejmujemy, bierzemy claim, 5000 XP treningów po 3 razy. Dobra, chyba nie będę Was dłużej tym męczył. Zobaczymy sobie jeszcze treningi do totów. Zobaczymy, ile mogę wykonać ich jeszcze. Zaraz zaczynamy 6. Zrobimy sobie jeden trening pod atak, żebyście też zobaczyli, jak to wygląda. Bo nie wiem, może nie wszyscy z Was to grają, więc zobaczmy sobie trening, który nas czeka. Mamy strzały karne. Znaczy rzuty karne dokładnie. Dobra. Uderzamy. Musimy trafiać we wszystkie te tarcze. A i trafiliśmy W ruchomą rzecz, dobra. I jeszcze musimy strzelić, na przykład tutaj uderzymy. Chyba przelecieć za wysoko. Nie, dobrze, mamy. Zdobyliśmy, czyli zdobyliśmy 20 punktów do totów. Zobaczymy, ile mamy łącznie już chwilowo. 20 punktów, mamy 230. Dobra, przechodzimy do ataku. I co? I lecimy dalej. Tutaj przejmiemy 15 star tokenów za stówkę. O, i mamy postać elitarną. Dobra. Więc będzie pierwsza karta, którą zobaczycie na nagraniu. I otwieramy. I co to będzie? Kto to będzie? Uuu, João Moutinho. Podoba mi się, bardzo mi się podoba ten zawodnik, więc z Wolverhampton przechodzimy do teamu. Wymieniamy go za Lukebakio. Lukebakio, no sorry, schodzisz człowieku, wchodzisz João Moutinho. Dobra, i mamy. Mamy go. Mamy zawodnika, więc skład wygląda coraz, coraz lepiej. Więc ja jestem osobiście z tego zadowolony. Tutaj oczywiście mamy jeszcze Team of the Week, Icon Strike. Tutaj Icon Strike naprawdę, jeśli chodzi o to, zawodnicy kozaccy. To mi się bardzo podoba. Tu mamy ten Milestone, to chyba tutaj znajdziemy. Nie, tu mamy to Strike. Już patrzymy. A nie, dobra. Troszkę się teraz zagubiłem. Hall of Icon. A, View, dobra. Tutaj mamy. Jeśli chodzi o napastników, tutaj patrzcie, Bars, Best, Cantona, Crespo, Cruyff, Del Piero, Del Piero. Jakbym miał możliwość wzięcia ikony, bym wziął Del Piero, po prostu mój idol z dzieciństwa. Mamy 890 tysięcy. Myślałem, czy może kogoś sobie na przykład jeszcze nie kupić. Brakuje nam jakiegoś porządnego środkowego obrońcy. Zobaczymy, weźmiemy sobie tutaj pozycja. Weźmiemy sobie CM, nie, C, CM, co ja mówię, CB. Weźmiemy sobie overall, od 80 byłby dobry. Od 80. I zobaczymy w górę. Zobaczymy, co nam w ogóle wyszuka. I mamy tak, Kimpembe, mamy Van Dijk'a za 4 miliony, ale to nas nie stać. Umtiti za 122. Mamy ten, powiem wam, że ten Umtiti to całkiem byłby ciekawą opcją, wydaje mi się. Tylko że jest niski. Alaba za 6. Patrząc na wyniki, start price, nikt jeszcze nie licytuje.
Patrzę jeszcze innych zawodników. Koulibaly za milion. Gomez, Rui Fonte. Nie ma. Umtiti. Szkoda mi trochę kasy chyba na Umtiti, ale Team of the Week 120. Nie wiem, czy mogę jeszcze Kimpembe kupić. No niestety już nie mogę. A, już się skończyły licytacje. Patrzymy jeszcze, kogo my tutaj mamy. Niech mi przeleci. Za 120 jest Boateng. Boateng nas nie interesuje. Dimista, Salcedo 3 miliony. Phillips, Venecazio, Fernandez. Fernandez ciekawy. Tutaj 5 milionów 900. Romagnoli. Powiem wam, że kupimy Piszczka. Piszczek wygląda fajnie, więc weźmiemy 250 place bid. Dobra. Zalicytowaliśmy. Zobaczymy, czy uda nam się wygrać Piszczka z wersji Champions. 6, 4, 3, 2, 1. O kurna, ktoś... Nie, dobra. Ja? Nie wiem, wygrałem go czy nie? Mamy. You have been outbid to get my bids. Właśnie nie wiem, poczekaj, zaraz zobaczymy. Chyba nie wygrałem Piszczka. Odbierzemy teraz jeszcze punkty. Tutaj mamy oczywiście rzeczy do odebrania. Uch, ile nam tutaj treningów wskoczyło. Dobra. I powiem wam inbox. Piszczek on... A, nie udało nam się go kupić. Szkoda. Jeśli chodzi o w ogóle o playersów. No nie ma, nie ma. Dobra, jeszcze jedną szansę zrobimy sobie. Wejdziemy w market i zobaczymy, kogo to jeszcze nam się trafi. 800 to nie. Bum, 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 bum. Patrzę, patrzę kogo. Langlet. Nie, Langleta nie lubię strasznie. Tak jak mogliście oglądać w odcinku z paczkami. Langlet po prostu dla mnie nie istnieje. Nie, nie lubię typa. Przeglądamy jeszcze, kto tu jest ciekawy. Marquinhos, Brooks, De Vrij. Łódź Opara, jaki kurczę, za 10 milionów. Powiem wam, że De Vrij byłby w sumie ciekawy. Się zastanawiam, ale to sporo kasy trochę. Nie, nie, a gdzie moja kasa jest w ogóle? Ja straciłem całą kasę? Nie ten? Nie, możecie mi powiedzieć, bo ja teraz nie rozumiem, czy ja chyba nie wygrałem go. Dlaczego straciłem tyle kasy?
Dobra, odzyskałem. Powiem Wam, że się przestraszyłem, że już straciłem pieniądze. Dobra, wiecie co? Kupimy sobie Elma, nie. Hummelsa. Kupimy sobie Hummelsa. Hummels wygląda całkiem spoko. Mi się przyda za 250 tysięcy. Nawet nie będę go licytował, kupię od razu w całości. Mamy. Congratulations. Zdobyliśmy Hummelsa. Wchodzimy do naszego teamu. Bierzemy playersów. A, nie wzięliśmy go jeszcze, zapomniałem. Powinien tu nam wyskoczyć, chyba powiadomienie powinno wyskoczyć, że kupiliśmy zawodnika. Bo jeszcze tutaj Hummelsa... A nie, jest Hummels, dobra. Jest Hummels. Więc wymieniamy Hummelsa. No, mało rozchodzi. Swap. Bierzemy Hummelsa. No i teraz już lepiej wygląda Gambia, James i Hummels. I wygląda to bardzo urodziwie. 79 overalla. Dobra. Mamy zakup trafiony. Hummels do naszej drużyny dołączył. Rivals Division nie poszło nam najlepiej, ale jedno zwycięstwo mamy. I pokazałem Wam, jak wygląda trening do totów. Więc na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam bardzo. Jeśli Wam się odcinek podobał, to pamiętajcie o łapce w górę i komentarzu. Więc trzymajcie się, czołem i do zobaczenia.
Jeśli dotarłeś do końca tego filmu, to Ci bardzo dziękuję. Pod spodem masz znaczek subskrypcji, a obok materiałów, których może jeszcze nie oglądałeś, więc zapraszam.